No siema, tu CreepahKiller i to jest trzeci odcinek naszych wakacjach w Minecraft. To tak. Mój ekwipunek jest trochę inny, ponieważ kiedy po prostu nie chciało mi się tego kręcić, bo ciągle coś mi się z tym działo, więc tak się urządziłem. Chciałem wstawić... Dobra, jestem ponownie, miałem krótkie cięcie. Po prostu urządziłem się, bo nie chciało mi się tego nagrywać. Po prostu no, nagrywałem to, ale jak już wstawiłem to na YouTube, to coś się stało. Albo mi internet wysiadł, albo mi komputer się nagle wyłączył z nieprzyczynionych przyczyn. Dlatego w tym odcinku pójdę do The Hell. Dobra, <laughs> lepiej nie będę tego dotykał. To może... Co jest? Cześć. Dobra, widzę, że jesteś jakiś... Ja ci zostawię w spokoju. Jesteś jakiś lekko niedorozwinięty. Moje kwiatki! Jeszcze mi tu uschną. No, szybciej. Jej. O cholera, noc się robi? Czy mi się tak wydaje tylko? Nie, że też tego słońca tutaj nie widać. Nie, dobra, jeszcze się nie robi. I need tego, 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 no. Tego, tego i tego. I cześć moja stara chato, miło by, w ogóle miło było. A, damy ci świeczkę, że kiedyś po prostu... What the fuck? Wilk! Szkoda, że nie mam kości. Okej. I tu jest ten piękny widok. Zobaczę sobie, jak to... To jest... <laughs> To jest wymurowane. Okej. A nie. Czekaj. No to wszystko to musi wyglądać ładnie, nie? Pyk. Teraz tak. Pyk, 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 pyk. A nie. Choć chyba, że się da. Nie, właśnie się nie da. Okej. To pyk, pyk. I pyk.
Tu jest cały czas. Cyk, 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 cyk. Okej, i teraz jedziemy. E. Krzyż. Bed. Beda se ustawimy tu. Ej, nie. Znam lepsze miejsce. Tu. Przy oknie. O! Nie. Jak mam więcej szyby, to sobie jeszcze tutaj poszerzę. Ech, dobra, nieważne. Czesty. Cyk. Czyk, czyk. Tu będzie co? Nie, postawimy tu crafting boxa. Crafting table. A furnace'a tu. Czekajcie chwilę. Okej. Wykopałem sobie tu dziurkę na piecyk. Mam drugi piecyk? A to szczegół, to sobie zrobię. Cobblestone'a mi nie brak. I rąb, i rąb. Ui! I mamy piecyki. Czas. Dobra, znów jestem. I czekajcie, ja tu coś. Nie. Aha! Jezu, ile tego mam. Okej. To koniec znów tego odcinka. Do zobaczenia w następnych przygodach, tych wakacyjnych przygód z CreepahKillerem. Dobra, na razie nie spotkałem żadnego potwora, a gram na hardzie. To coś dziwnego. Chyba że się przyjrzę. No nie ma tych potworów, ja mam jakieś. Dobra, nieważne.